Stębnówka, A M F, przeszycie na brzegu klapy. Kochacie czy nienawidzicie? No jest to jeden z dość kontrowersyjnych tematów w męskiej elegancji. Muszę powiedzieć, że nasi klienci dzielą się w proporcji mniej więcej pół na pół. Jest to rzecz gustu. Moim jednak zdaniem klapa bez tego wykończenia, bez stębnówki wygląda na niedokończoną, jest płaska, brakuje jej trochę trójwymiarowości, dlatego my w Macaroni Tomato wszyscy lubimy stębnówki i zawsze je klientom doradzamy. Oczywiście ostateczna decyzja należy do Was. Ale jeżeli już wybieramy stębnówkę, zastanówmy się, jakie są e, no, najważniejsze rzeczy, żeby ona dobrze wyglądała. Po pierwsze, stębnówkę zawsze robimy z e, nicią, która jest w kolorze tkaniny. Nie lubimy stębnówek, które są kontrastowe. Jest to moim zdaniem, naszym zdaniem w złym guście. Również lubimy stębnówki, które są dość blisko brzegu klapy, no mniej więcej około dwóch milimetrów. Spotyka się czasami stębnówki podwójne, zwłaszcza na blezerach, na marynarkach e, sportowych, ale my niespecjalnie je lubimy i niespecjalnie je doradzamy. Oczywiście to wszystko jest kwestia gustu. Także w kwestii A M F-u albo tak zwanej stębnówki my jesteśmy absolutnie za. Ciekawy jestem Waszego zdania. Dajcie komentarze koniecznie, czy lubicie stębnówki w marynarkach, czy wolicie marynarki bez stębnowania.